Halo, cześć, dzień dobry, z tej strony Wariat Radek, witam Was w nowym odcinku Gry w Ciemno. Pamiętajcie, codziennie o szesnastej nowy odcinek z nowym gościem, a moim dzisiejszym gościem jest Kuba.
Cześć, z tej strony kubaoxo. Przyjechałem do Wariata Radka wystąpić w Super Show, żeby zgarnąć siano. Tylko po to tu przyjechałem.
Przyspiesza coraz bardziej, to obsesja, ogień. Od środka spala mnie, chcesz, żebym przestał wejść. Dobrze, Kuba, przed Tobą leży dwadzieścia osiem kopert. W każdej kopercie jest ukryta jakaś kwota od zera do dwustu tysięcy złotych. Jest też sześć złych kopert. Jest trzy razy po minus pięćdziesiąt procent i trzy razy po minus sto procent. Tych kopert Ci oczywiście nie życzę, bo chciałbym, żebyś wygrał, wygrał jak najwięcej.
Mhm.
Wiadomo, że jest to dla Ciebie dobrze, chociaż licytacja może się okazać troszeczkę inaczej. <laughs>
Kto ma najwięcej kasy na ten moment?
Na chwilę obecną Ada Skon sto czterdzieści tysięcy.
O jest, to to nie do pobicia pewnie.
Do pobicia masz raz dwieście tysięcy, dwa razy po sto tysięcy, więc wystarczą cztery dobre koperty i masz czterysta tysięcy. I pierwsze miejsce gwarantowane. Dobrze, tłumaczę dalej. Wybierasz pięć kopert, następnie zadaję Ci pięć pytań. Każde odpowiedziane dobrze pytanie to jedna koperta dla Ciebie, o którą potem się będziemy licytować. Wszystko jasne? Zaczynamy?
Mhm.
Dobra, to wybieraj pięć kopert.
Dobra, trzy, sześć, dziewięć, trzynaście, to będzie szesnaście i tu będzie dwadzieścia osiem.
trzy, dziewięć. Okej. Czy to była jakaś metoda, czy tak totalnie losowo?
Znaczy wziąłem trzy, potem wziąłem dziewięć, to potem brałem, nie wiem, co to było? trzynaście. No to była trójka, tu było szesnaście, to też trójka i ją wziąłem naj-, ostatnią.
Mhm.
<laughs>
Okej, dobra, zobaczymy, czy miałeś szczęście, czy nie. Dobrze, Kuba, koperty wybrane. Teraz wybierzesz, o którą chcesz zawalczyć najpierw.
No to liczmy norm...
Po kolei, tak?
trzy, no.
A pytanie brzmi tak. Którą z kolei planetą od Słońca jest Ziemia? A pierwszą, B drugą, C trzecią, D czwartą. Którą z kolei planetą od Słońca jest Ziemia?
D czwartą.
D czwartą.
No.
Na pewno?
No. Albo trzy, albo cztery.
Ostatecznie?
To jest koperta numer trzy. Yy, no, cztery.
Czyli odpowiedź D, ostatecznie czwartą.
No.
Niestety nie, trzecią.
Trzecią.
Mogłeś wybrać tak numer tej koperty. Jest Merkury, Wenus, Ziemia, Mars. Nie znasz tej regułki ze szkoły?
No, okej. Nie.
<laughs> Kurde.
<laughs>
A myślałem, że to będzie takie proste pytanie. No niestety, trójeczka ląduje do niszczarki. No dobrze, która koperta teraz?
No to kolejna. dziewięć.
Dziewiąteczka. Pytanie numer brzmi, pytanie numer brzmi.
<laughs>
<laughs> Pytanie numer dwa brzmi. Ile kości ma dorosły człowiek?
No jest.
A. sto sześćdziesiąt, B. sto dziewięćdziesiąt cztery, C. dwieście sześć, D. dwieście szesnaście. Ile kości ma dorosły człowiek?
D. D dwieście szesnaście.
Jak tutaj szybko od razu odpowiedzi, nie zastanawia się.
Nie wiem. Coś mi się z dwieście kojarzy. Albo dwieście sześć, albo dwieście szesnaście.
Tak? Masz na, tak ci jakieś coś kojarzą liczby?
Tak, no.
Ja bym też w życiu nie wiedział.
Mi się tak jakoś kojarzy. No dobra, tamte D dwieście szesnaście.
Czyli zaznaczam D dwieście szesnaście.
Źle.
Tym, tym, tym.
<laughs> Źle.
Znowu weź blisko. <laughs> Co odpowiedź C dwieście sześć.
dwieście sześć. <laughs>
A noworodek może mieć ich nawet ponad trzysta.
Kurde.
Nie wiem, gdzie one potem znikają, ale...
No.
No niestety dziewiąteczka ląduje do kosza.
No szybki odcinek będzie.
No tak widzę, że rachciak, rachciak, Kubie się śpieszy na randkę, więc... <laughs> Dobra, po kolei jedziemy, tak?
Aha.
Dobra. Teraz o szczęśliwą trzynastkę będziesz walczył. Jak inaczej mówimy na zęby ósemki? A. Zęby szczęśliwe, B. Zęby mądrości, C. Zęby głupoty, D. Zęby nieskończoności. Jak inaczej mówimy na zęby ósemki?
B. B. Zęby mądrości.
B. Zęby mądrości. Ostatecznie.
Definitywnie, no.
Definitywnie.
Tak.
Dobrze, to akurat.
<laughs> Nie no, gdzie to?
<laughs> To do Ciebie, to koperta ląduje po Twojej stronie.
Do mnie? Jest. Szczęśliwa trzynastka to minus sto procent.
Udało się, chociaż jedna honorowa będzie, <laughs> na pewno.
Minus sto procent.
Teraz o szesnastkę, tak? Który z tych krajów jest największy pod względem liczby mieszkańców? A. Brazylia, B. Japonia, C. Niemcy, D. Chiny. Który z tych krajów jest największy pod względem liczby mieszkańców? Brazylia, Japonia, Niemcy, Chiny.
No bo albo Brazylia, albo Chiny. Pod względem ludności, tak?
Tak, czyli A, albo A Brazylia, albo D Chiny, tak?
Niemcy i co jeszcze było?
Niemcy i Japonia.
Japanese chyba nie jest tam aż tak dużo. Więc nie wiem, czy to są ciężkie pytania, czy to są łatwe pytania, czy to takie, żebym zdobył tą kopertę.
To są pytania z, ze strony pytania dla piąto, piątoklasistów.
No to ja dawno byłem temu w piątej klasie, <laughs> więc...
<laughs> Ja jeszcze dawniej.
Yy, dobra, no to Chiny dam.
Odpowiedź D Chiny.
Tak, a dałbym Brazylię też.
Gratulacje, są to Chiny.
No jak to chyba. A żebym podpowiedział z tym piątoklasistą.
<laughs> Ale dwie koperty są. I walczymy ostatnio, czy o numerek dwadzieścia osiem.
<laughs> Gdyby z tymi kośćmi była trochę większa różnica, to bym mógł zgadnąć.
No, blisko, bo chociaż te pierwsze dwie były odległe, tam było sto sześćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt cztery, dwieście sześć, ale to właśnie dobrze w ogóle, że rozkminiłeś to, bo ja na przykład totalnie bym nie wiedział, ile strzelić.
Za bliskie są. Tak, no to
Myślałbym, że mniej, no bo dwieście kości w ciele, no dużo, nie?
się wkopałem, no.
Ale no dobrze, dwie koperty masz, o trzecią teraz walczymy. A pytanie brzmi ostatnie tak. Oscar, statuetka Amerykańskiej Akademii Filmowej, przedstawia A. Aktora, B. Rycerza, C. Klaps filmowy, D. Krzesło reżyserskie. Oscar, statuetka Amerykańskiej Akademii Filmowej przedstawia.
Pierwsze? Aktora?
Jest A. Aktora, B. Rycerza, C. Klaps filmowy, D. Krzesło reżyserskie. Gdzieś tak ci coś świta, jakiś obrazek z tym Oscarem?
Tak, taki... To jest albo rycerz, albo aktor.
Jakiego ma koloru? A jakiego jest koloru?
Złotego.
Mhm.
No to dam rycerza.
Rycerz, tak?
Tak.
Odpowiedź B.
No wydaje mi się, że, że to...
Bardzo dobrze. Rycerz jest to statuetka przedstawiająca rycerza opierającego się na dwuręcznym mieczu.
No, nie wiedziałem.
No dobrze, trzy koperty udało Ci się wygrać, więc jest to nawet y, bardzo, bardzo dobry wynik.
Chyba nie tak źle.
Jeszcze chyba nikt nie zdobył pięć, z tego co kojarzę, chyba jeszcze nikt do tej pory nie zdobył pięciu.
Ktoś miał pięć? O.
Jedna osoba pamiętam, że była blisko, już teraz nie pamiętam to, bo za dużo tych odcinków naraz kręcimy, ale ktoś tam był blisko pięciu kopert, y, chyba Nanami, mi się tak kojarzy, ale na ostatnie pytanie chyba nie odpowiedziała dobrze. Dobrze, trzy koperty masz, a teraz przechodzimy do licytacji. Dobrze, Kuba, pora na licytację. Czy chciałbyś może jakąś kopertę odsprzedać? Może czujesz, że któreś jest coś złego? Ja mogę Ci zdradzić, że masz jedną złą kopertę na pewno.
Dobra.
Jedną z trzech.
Możesz blefować, czy nie?
Mogę blefować.
A.
<laughs> Co zmienia postać rzeczy.
<laughs> Okej. A ja ci powiem, że Żadna nie jest zła. <laughs>
<laughs> A możesz blefować? <laughs>
Mogę. <laughs>
Tak mówię, no jedna jest naprawdę bardzo zła. Jeżeli ją zabierzesz ze sobą, będziesz miał zero na koncie, więc nie chcę mówić, która, ale chętnie od Ciebie odkupię dwie pozostałe.
No sto procent. To które chcesz odkupić?
No nie chcę Ci zdradzać, bo wtedy będziesz wiedział, gdzie jest minus sto procent, więc yy, czekam na Twoje propozycje.
<laughs> A czy chciałbyś odkupić kopertę numer trzynaście?
trzynaście bym chciał.
A czy szesnaście byś chciał? <laughs>
Też bym chciał.
A dwadzieścia osiem byś chciał?
Też.
Okej.
Ale najbardziej mnie interesuje trzynastka.
No dobra. To ile chcesz dać za trzynastkę?
Za trzynastkę mogę Ci zaproponować... Czekaj, szybka matematyka. dwadzieścia tysięcy.
No tak mało. Dobra, to mało, no.
Mało? Pazerni ci ludzie w tych teleturniejach. Za trzynastkę dwadzieścia tysięcy.
Mm.
I myślę, że to całkiem dobra oferta. Jak na start.
Jak na start? No to dla mnie za mało trochę. Jak...
No to ile za trzynastkę byś chciał?
Ja za trzynastkę bym chciał co najmniej pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt?
Tak.
Okej. pięćdziesięciu ci na pewno nie dam, ale mogę podwyższyć do dwudziestu czterech.
No nie, no gdzie tak mało, to tak mało. Tam są dwieście tysięcy i sto tysięcy?
A może być też równie minus sto procent.
Człowieku. Nie, tam w trzynastce na pewno nie ma. To jest szczęśliwa trzynastka.
Szczęśliwa trzynastka. Dobra, to połowę z tego dwadzieścia pięć.
Nie no, za mało. Czekaj, co z innymi, co z innymi?
Co, czyli na razie trzynastka czekamy, tak?
No nie, no to tutaj jest na razie cena minimalna pięćdziesiąt tysięcy i maksymalna
Dobra. No dobrze. No to co byś chciał jeszcze odsprzedać?
szesnaście. Co byś chciał dać za szesnaście?
Szesnastkę.
No.
No tu mogę dać więcej, mogę dać czterdzieści tysięcy.
<laughs> czterdzieści koła, dobra, tu już mamy jakieś pole do manewrowania. No, ale ja nie mogę się zamknąć poniżej stu czterdziestu, no bo wtedy...
A, bo chcesz być pierwszy.
No, więc pewnie...
Ale trzy pierwsze miejsca wygrywają kasę, więc...
No i tak. Nie, ale no wiesz, muszę jakoś tak chociaż ze stówką wyjść na koncie.
Ambitnie, ambitnie.
Mm.
Dobra, no to podwyższę... czterdzieści tysięcy mogę dać za nią.
No już dałeś tyle.
A teraz dałem czterdzieści?
<laughs> czterdzieści pięć, dobra, tu już, tu już mówimy o jakichś pieniądzach fajnych.
To czterdzieści pięć, przepraszam, mój błąd.
Za pięćdziesiąt ci ją mogę oddać od ręki.
Mm.
Muszę mieć pole manewru.
No dobra, za pięćdziesiąt, biorę za pięćdziesiąt.
Dobra.
Czyli szesnastka moja za pięćdziesiąt tysięcy.
Dobra.
Dobrze.
Zostały mi dwie.
Tak, zostało Ci trzynaście i dwadzieścia osiem. Tak mówię, trzynastkę mogę odkupić yy, za trzydzieści pięć tysięcy.
A co potem? I co, my teraz się ten i co potem?
No teraz się listujemy.
A później?
Obecnie masz teraz, twoje są dwie koperty i pięćdziesiąt tysięcy.
No tak.
I czyli masz pięćdziesiąt tysięcy plus to, co jest w tych dwóch kopertach, bo ta już jest moja. Tą odsprzedałeś.
No tak. Mhm.
No i na przykład, no to to, co zostaje pod, w kopertach po twojej stronie, to jest twoje.
A jak skończymy licytację? Okej.
Plus ta kasa, którą na przykład wynegocjowałeś, tak?
No dobra. Czy mamy pięćdziesiąt tysięcy?
Tak. I powiem Ci, że nadal masz tą jedną złą kopertę. To bardzo złą kopertę.
Bo ja na szczęście odkupiłem tą, która mnie interesowała.
Bardzo. No dobrze. Yy, czy chciałbyś za trzynastkę coś dać?
Za trzynastkę, tak jak wcześniej próbowałem, trzydzieści pięć tysięcy mogę Ci dać.
pięć koła. Okej, okej, to brzmi już ciekawie. A za dwadzieścia osiem ile byś chciał dać?
Za dwadzieścia osiem mogę dać co najwyżej tysiaka.
Okej, tysiaka. Czyli w ten sposób chciałbyś rozegrać ten odcinek? Oszukując mnie. Dobrze.
Czy ja wiem, czy oszukując? To się okaże na samym końcu.
No.
A w której czujesz, że co jest złego? Czy obydwie może są dobre? Czuję, że nie wiem.
A nie powiem ci. Ja mam tutaj swoją mini taktykę.
A.
Się zastanawiam, jak to opchnąć.
<laughs>
<laughs> Dobra, trzydzieści pięć, tak?
Tak, za trzynastkę trzydzieści pięć mogę Ci zaoferować.
No dobra. To ja bym ci dał za, za czterdzieści. Weźmiesz? Od ręki teraz?
Trzynastkę za czterdzieści.
Tak od ręki. Masz dwie.
Mm. trzydzieści osiem mogę dać.
No dobra, to spotkaliśmy się tak między, pomiędzy. No dobra, no to tak.
Za trzydzieści osiem tysięcy. Dobrze, czyli trzynastka jest teraz moja. Czyli masz w sumie pięćdziesiąt tysięcy i teraz trzydzieści osiem również w gotówce i kopertę numer dwadzieścia, dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem.
I co dalej? Myślisz, że to był dobry wybór, sprzedając mi te koperty? Bo ja nie powiem, że nie ukrywam, że się cieszę.
Wiesz co, nie wiem. Ciężko, ciężko, ciężko coś ten, ale, ale chciałem zaryzykować jakoś.
Masz osiemdziesiąt osiem tysięcy, to co w kopercie dwadzieścia osiem również.
No tak, i tu mówisz, że coś jest albo coś złego, albo mnie oszukujesz. No nie wiem, no to ja chciałbym zrobić tak, że to sobie zostawiam.
A, czyli chcesz zostawić tą kopertę i to, co masz w gotówce, tak?
Mhm.
Hmm. <laughs> To mnie trochę zaskoczyłeś, <laughs> nie ukrywam.
<laughs>
Więc może jeszcze ponegocjujmy.
Nie, bo tylko tysiaka za nią chciałeś dać.
E, no właśnie, dlatego chętnie teraz się wymienię. Którąś z tych dwóch kopert od, e, za dwadzieścia osiem.
Ja nie chcę się... Ja nie chcę.
Jeszcze ci dopłacę nawet.
Nie chcę.
E, mogę ci dać za dwadzieścia osiem szesnastkę i dopłacić jeszcze pięćdziesiąt tysięcy dodatkowo.
Nie. Wiesz co? <laughs> Mi, mi, mi to pasuje teraz taki układ, jaki jest.
Uwierz mi, nie pasuje ci na pewno.
Nie tam. Zaryzykuję.
Na pewno? To już inaczej.
No.
To jeszcze zostawię szesnastkę u siebie. Zobacz, co sprzedałeś mi w kopercie numer trzynaście.
Mhm. No pewnie stówkę. Stówkę albo dwie stówki obstałem.
Powiedziałem, chcę dla ciebie dobrze.
<laughs>
I nadal na stole mamy jeszcze bardzo złą kopertę.
Znaczy pewnie widzicie to na dole, ale minus pięćdziesiąt procent tutaj było, więc...
Tak, to od ciebie kupiłem za pięćdziesiąt tysięcy.
Dobra, zostawię to tak.
Więc, yy, tak jak mówię, nadal na stole jest poza tym minus pięćdziesiąt procent jeszcze bardzo zła koperta. Więc chętnie się wymienię jeszcze szesnastkę do dwadzieścia osiem.
No właśnie, tylko że ja sobie tak powiedziałem, że, że największa liczba, jaka mi zostanie w koper-, kopercie, jaką ten, jaką, yy, jak był ten proces eliminacji kopert.
Mhm.
I powiedziałem sobie, że dobra, z największą kopertą, z największą liczbą, która mi zostanie przed odcinkiem, co tak założyłem. Zostawiam. Nie wiem, co by się działo, że...
Powiem Ci, że to jest błędne założenie.
No błędne czy niebłędne, ale ja lubię ryzykować, ja lubię ryzykować.
Dobra, bo nie chcę, żebyś wyszedł, nie chcę, żebyś wyszedł z niczym, więc proponuję ostatni raz, że szesnaście możemy zamienić na dwadzieścia osiem. Że szesnaście do ciebie, dwadzieścia osiem dla mnie.
Nie no, podoba mi się ta dwadzieścia osiem.
Na pewno?
No. I chciałbym zobaczyć, co w niej jest, po prostu nie mogę wytrzymać.
To... No dobra, no myślę, że tutaj chyba się nie przekonam.
No ciężko chyba będzie już wylicytować, no.
Tak? Dobra, czyli robię mój słynny gest, odkładam teczkę, jak już odłożę, to jest koniec licytacji. Zamieniasz się czy nie zamieniasz?
Mm-mm.
trzy, dwa, jeden. No dobrze, licytacja skończona. Otwórz najpierw, co było w szesnastce. Co od ciebie odkupiłem.
<laughs> pięćdziesiąt procent.
I tu też zaproponowałem ci dużą kwotę za kolejny minus.
Ale... <laughs> Ale...
Chciałem być miły.
Ale, ale potrafiałem.
No i teraz w takim razie obecnie masz w gotówce siedemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt osiem tysięcy i to co w kopercie dwadzieścia osiem.
Uwaga, czy to będzie minus sto, czy trafiłem same minusy? <laughs>
Niestety, Kubuś, chciałem chociaż mieć na to minus pięćdziesiąt, żebyś wyszedł z czymś, ale no uparłeś się na te dwadzieścia osiem.
Ej, ja trafiłem trzy koperty, w których są same minusy.
Tak, trafiłeś trzy minusy, już ci powiem, co było w poprzednich kopertach. Miałeś jeszcze sto tysięcy w kopercie numer trzy, która, którą przegrałeś, i w kopercie numer dziewięć było pięć tysięcy.
Okej, to przegrałem. To mój, mój szczęśliwy numer. Okej, czyli mój szczęśliwy numer i nie zgadłem pytania. Super.
Więc niestety wychodzisz z zerem, ale nie jesteś jedyną osobą, która wyszła z zerem, którą udało mi się tutaj troszeczkę oszukać i oszkubać. Ale no widzisz, chciałem być miły,
Nie wiem, na, nie wiem na czym chcia-, na czym mnie tutaj chcieć, jak miałem same minusy, więc tak bym wyszedł z jakimiś pięćdziesięcioma czy czterdziestoma tysiącami.
ale powiem Ci, te pięćdziesiąt tysięcy to już jest nawet niezły wynik na miejscu, na, na tabeli. No dobrze, dziękuję Ci bardzo.
A idź panie, zostałem oszukany.
Za roz-, no, chciałem Ci dać jeszcze za minus pięćdziesiąt procent. Mówię, dawaj, dawaj, wynik, żebyś też miał, wiesz, połowę z tego, co Ci zaproponowałem. Jeszcze pięćdziesiąt tysięcy gotówce Ci okładałem. Niestety Kuba wyszedł z zerem. Chciałem mu pomóc, nie posłuchał, nie uwierzył, no ale wiecie, jak jest w grze w ciemno. Nie wiadomo, kiedy mówię prawdę, kiedy kłamię. Pamiętajcie, widzimy się codziennie o szesnastej, codziennie nowy gość. Do zobaczenia.
No co, co mam powiedzieć? Zostałem, zostałem włożony na minę, licytowałem minusy. Nie wiem, ile tych minusów jest, chyba dziewięćdziesiąt procent tych kopert to minusy. Z moim szczęściem. No nic, zostałem, zostałem okradziony z pieniędzy. Dziękuję, nie pozdrawiam. I tyle.